Witam Was serdecznie czwartkowo, czyli w sumie jeśli chodzi o mnie dosyć niecodziennie, natomiast nie ma dużo zapowiedzi, bo specjalnie się nie dzieje, wiadomo, święta, coś tam się dzieje w niedzielę w Anglii. Natomiast dzisiaj o czymś innym, a mianowicie o tym, czy już jutro, bo nagrywam to w czwartek, zobaczymy zakończenie kariery Siergieja Kowaliowa, Krushera, chyba najbliższego z tych wszystkich pięściarzy, których widziałem, który mógłby być, jeśli chodzi o to, co się działo na ringu, porównywany z tym panem, czyli Triple G, sama nazwa, sama ksywka jego, przydomek, dla tych, którzy zaraz mi napiszą, że ksywki to są w więzieniu, czyli parę zdań o Siergieju Kowaliowie, którego miałem okazję poznać przy paru walkach, na których byłem osobiście, między innymi na pierwszej walce z Wardem. Natomiast kariera Siergieja Kowaliowa to jest taka kariera dziwna, dosyć dziwna, która wydaje mi się, że będzie mocno przyćmiona przez wszystko, co się działo poza ringiem. Styl życia Siergieja raczej taki róźno-rosyjski. Nie chcę tutaj się wdawać w żadne rzeczy, które nie zostały opisane, natomiast ja zacznę od tego, a później przejdę tylko i wyłącznie do części sportowej. Bo jak doskonale wiecie, nie bardzo lubię opowiadać o tym, co pięściarze robią poza ringiem. Natomiast w przypadku Siergieja Kowaliowa no problem polegał na tym, że ten luźny styl życia, monopolowy, blisko, to wszyscy wiedzieli, to była tajemnica Poliszynela, to żadna tajemnica, to jej nie zdradzam. Natomiast to, co się stało w 2018 roku, to jest to, co większość ludzi, z którymi rozmawiam, którzy interesują się boksem, zapomnieli już walki z Wardem, zapomnieli walki z Hopkinsem, Canelo i tak dalej, ale pamiętają, że w 2018 roku uderzył kobietę po jakiejś imprezie, złamał jej nos. Tam była sprawa, która ciągnęła się prawie 2 lata. Sprawa 2 lata się ciągnęła, w końcu jakieś odszkodowanie w wysokości 650 tysięcy dolarów miał zapłacić Kowaliow. Później nie zapłacił, później ponowne wniesienie procesu przez tą panią, później przyznaje się do części winy Siergiej Kowaliow, pani wycofuje wniosek oskarżający, czym to się skończyło, wszyscy się domyślacie. Natomiast to była już końcówka kariery. Jak wspomniałem, 2018 rok to już jest maksymalna końcówka kariery.
Sergieja Kowaliowa, natomiast to jest to, co dużo ludzi dzisiaj pamięta. Jaki to był, nie wiem, pijak, takie rzeczy czytałem na jego temat, natomiast czy był pijak, czy nie, no to ja do końca nie jestem o tym przekonany. Że miał luźny styl życia, to na 100% wiadomo. W ogóle to się zaraz ktoś mi napisze, dlaczego w ogóle mówię na temat rosyjskich pięściarzy. Dlatego, że ja nie jestem zwolennikiem wymazywania czyichkolwiek karier z tego powodu, że są z jednego kraju albo z innego. Kiedyś był taki szermierz, nazywał się Jerzy Pawłowski, którego wymazano z wielu książek, które ja doskonale pamiętam. Nagle okazało się, że jego mistrzostwa były wymazywane. Ktoś nie wie, o co chodzi, wpiszcie sobie Jerzy Pawłowski, szermierka, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Z jakiego kraju jest Siergiej Kowaliow, to my doskonale wiemy, natomiast ja doskonale również pamiętam, jak wszystkie jego walki były, albo zdecydowana większość była pokazywana w polskiej telewizji, był oklaskiwany jako wspaniały zawodnik. Ja się na tym zatrzymam. Natomiast z punktu widzenia sportowego, bo to jest najważniejsza rzecz dla mnie, to nazwisko Kowaliow, dla tych, którzy interesują się boksem, od razu kojarzy się z innym nazwiskiem, a mianowicie Andre Warda. Ale to natychmiast, to jest natychmiast skojarzenie, które leci pierwsze, nawet jeszcze przed walką z Canelo, o której powiem za chwilę, bo to walkę z Canelo też wszyscy pamiętają, co się stało w 11 rundzie. Natomiast niewiele pamiętają, co było przed. Natomiast ja do tego oczywiście wrócę. Natomiast zacznę od tego, że mówimy o pięściarzu, który w pewnym momencie miał zjednoczone wszystkie trzy pasy wagi półciężkiej, bo to była od początku jego kategoria wagowa. Właściwie jak już mówimy od początku, to jak mówię o sportowej części, to muszę powiedzieć, że ciekawa kariera pięściarza, który praktycznie nie miał kariery amatorskiej w sensie międzynarodowej kariery amatorskiej, bo zero występów na mistrzostwach świata znaczących, Igrzyska Olimpijskie zapomnij w ogóle. Jeśli zdobywał medale, to na igrzyskach wojskowych, gdzie tam te medale tłukł jeden za drugim, natomiast nie ukrywał w 2008 roku, kiedy przeszedł na zawodowstwo, że wystarczy już tego bicia ze strony Artura Beterbijewa, który miał na niego sposób i po prostu w kadrze Rosji był pięściarzem lepszym. I o tym doskonale sobie, z tego sobie doskonale zdawał Siergiej Kowaliow i jego menadżer Egis Klimas, ten sam człowiek, który dzisiaj jest menadżerem na przykład Aleksandra Usyka. Wielu pięściarzy, którzy występują na ringach Na ringach światowych są mistrzami świata Gwozdyka. Wszystkich tych pięściarzy, albo byli, wszystkich tych pięściarzy doskonale znacie i na pewno widzicie postać obok Egisa Klimasa, bo jest to postać nierozerwalnie związana ze wszystkim, co jest połączone pięściarsko z republikami rosyjskimi. Prawie wszyscy pięściarze, którzy funkcjonują na tym rynku światowym, mówię o poważnych pięściarzach, są reprezentowani przez Egisa Klimasa. Jednym z pierwszych był właśnie Sergiej Kowaliow, którego ja pamiętam, jak przyjechał, to jest chyba kiedy ja poznałem Egisa Klimasa, kiedy przyjechał do Chicago i walczył się na jakiejś tam regionalnej gali, na której również walczył regionalnej, no, mało, mało specjalnie znaczącej, nie pokazywanej w telewizji w UAC Pavilion, na której walczył również Andrzej Fonfara. Ten sam promotor, po prostu Egis Klimas próbował go gdzieś wsadzić. Próbował go wsadzić, mówił o tym otwarcie. Ja trzymałem go gdzieś tam w oborze, to źle powiedziałem, w jakiejś takiej stajni trenował dla koni w Ohio, tam po prostu trenował cały czas. Ja mówiłem mu: słuchaj, ja mam takiego gościa, jeździł wszędzie Egis Klimas, w 100% kariera, to co widzieliśmy później, te wszystkie pieniądze, które zarobił Kowaliow i te wszystkie wielkie występy, które widzieliśmy w telewizji, są zasługą w 100% menadżera. Dobry menadżer, a takim bez dwóch zdań jest Egis Klimas, to jest połowa sukcesu. Możesz nie wiadomo mieć jaki talent, natomiast jak nikt nie wie o tobie i nikt nie chce, żebyś walczył, bo nie dasz się przekonać, to samo zrobił zresztą z Triple G Tom Loeffler. Nikt nie wiedział, kto to jest Triple G, zaufało mu HBO, a reszta jest historią. To samo jeśli chodzi o Kowaliowa. Zaufano Egisowi Klimasowi, reszta, <clears throat> przepraszam, jest historią. Będziemy pić wodą, bo troszkę dłuższy vlog. Natomiast tutaj było trochę inaczej. To nie było takie mocne przebicie, jakie miał Triple G, który wskoczył od razu do HBO. Tutaj były te małe gale, małe stacje telewizyjne. Natomiast kiedy udało się przekonać Klimasowi, szefów stacji telewizyjnych, że słuchaj, to nie jest człowiek, który tylko wychodzi, jest z Rosji, nie mówi po angielsku, bo bardzo długo Sergiej w ogóle nic nie mówił, dopóki chyba nie zaczął mieszkać w Kalifornii, na Florydzie mieszkał, to praktycznie nie mówił po angielsku, natomiast on the show. Jak wchodzi na ring, to nudy na 100% nie będzie i nudy na 100% nie było. To zostało zwieńczone, to wszystko, o czym w tym momencie mówię, zostało zwieńczone naprawdę niesamowitą walką, którą ja pamiętam bardzo dobrze. To jest 2014 rok, czyli Hopkins kontra Krusher Kowaliow.
Wiecie, dlaczego to pamiętam? Obrazki, wideo leci z tyłu. Dlatego, że to jest walka, w której cały czas miał przewagę Kowaliow. On tą walkę wygrywał. Natomiast ponieważ to był Sergiej Kowaliow wtedy w tym maksymalnym prime, on nie chciał wygrać z Hopkinsem. On chciał go zmiażdżyć. To, co widzicie z tyłu za mną, to jest 12. runda, kiedy gościu ma już w kieszeni wygraną. Ma wszystkie trzy pasy, to znaczy nie wszystkie, to było, nie są, nie, były cztery, a natomiast to była walka o WBA, a WBO i IBF. Natomiast ciągle chce go znokautować. To była, podobnie jak zresztą Gołowkina, dlatego ta koszulka to był taki znak rozpoznawczy Krushera. On nie chce z tobą wygrać, on chce cię zmiażdżyć. Jak zresztą przydomek pokazuje. I to przeciwko Hopkinsowi różne rzeczy mogą się zdarzyć. Jest 12. runda, jesteś zmęczony, wszystko się może zdarzyć. Ale nie, ja muszę go dotłuc, muszę dotłuc tego Hopkinsa i go znokautować. To się zawsze rewelacyjnie oglądało. Dlatego był tak bardzo cenionym pięściarzem, którego każda telewizja, kiedy już przekonała się, kim jest ten Krusher Kowaliow, chciała go pokazywać. I tam naprawdę były dobre pieniądze, był reprezentowany przez Kati Duwia i Main Events, natomiast tak naprawdę jego karierą zawiadywał od pierwszego do ostatniego dnia wspomniany Egis Klimas, również wspomniany jak obecny menadżer Aleksandra Usyka. Natomiast mówiłem i to doskonale sobie z tego zdajemy wszyscy sprawę, że jego nazwisko Kowaliowa jest nierozerwalnie związane z Andre Ward. Nierozerwalnie. I w jedną, i w drugą stronę. Na pierwszej walce byłem. 2016 rok. Pamiętam, luźna sytuacja, bardzo normalny człowiek. Kowaliow był bardzo normalnym człowiekiem. Ja pamiętam, jak Andrzej Fonfara mi kiedyś powiedział, jak pierwszy raz go spotkał, to mówi, nigdy mi nie mówiłem, że on taki mały jest. Bo rzeczywiście Kowaliow, jak go widzicie na ringu, to się wydaje taki no, solidny gościu na light heavyweight. Nie był solidny gościu na light heavyweight. To był taki pięściarz, który jakbyś popatrzył tego w dresie, jak gdzieś tam idzie, szczególnie jak ma zrobioną wagę, no to light heavyweight, no to jakiś taki no w porządku gościu, ale żaden killer, ani mięśnie, ani nic takiego, to nie był Krusher Kowaliow. Natomiast petarda z obu rąk to był Krusher Kowaliow. Ta walka 2016 roku to jest chyba jedna z najbardziej kontrowersyjnych walk w ostatnich 15 latach. Wszystkie statystyki po stronie Siergieja Kowaliowa i jednocześnie jednogłośne zwycięstwo Andre Warda. Wszystkie statystyki. Wrzucam w tej chwili dla tych, którzy lubią te statystyki. Pamiętam tą walkę, powiem tak, że kiedy, nie wiem, czy wtedy już robiłem vlog, a myślę, że nie. Nawet na pewno nie, bo to był 2016, chyba nie.
W każdym razie mnie się wydawało, że być może można tą walkę, ponieważ no, każdą walkę trzeba punktować osobno, nie jako całość, tylko każda rundę punktujemy osobno. Może gdzieś tam by się dało tą walkę dać Andre Wardowi, którego fanem zawsze byłem. Od czasu Igrzysk Olimpijskich w Grecji, kiedy mieliśmy okazję w autobusie gadać, między innymi. A kiedy nikt nie wiedział, kim jest Andre Ward. Natomiast wydawało mi się, że może jakoś udało się, ciężka walka koło remisu. Natomiast kiedy zobaczyłem ją drugi raz, to już się nie dziwiłem, że jest wokół tego takie zamieszanie, bo to było może nie easy, ale zdecydowanie jednogłośne w jedną stronę, czyli po stronie Sergieja Kowaliowa. Został oszukany? Oczywiście, że został oszukany. Z perspektywy czasu, oglądając to najpierw na żywo, a później w telewizji, dlatego czasami czekam. Czasami nagrywam teraz te na gorąco rzeczy, natomiast tak się zastanawiam, czy nagrywać na gorąco. Wiem, że to lubicie, czy po prostu zostawić sobie to na, nie wiem, na jutro, kiedy to zobaczę jeszcze raz. Z mojego doświadczenia to jest jedna z tych walk, jeśli nie w ogóle walka numer jeden, kiedy to, co widziałem na żywo, kiedy później oglądałem to, nie wiem, 2 czy 3 dni później, raz czy drugi, to kompletnie inną walkę widziałem. Kompletnie, zupełnie. Takie rzeczy się zdarzają. 8 czy 9 miesięcy później, już w 2017 roku, rewanż. I tutaj <clears throat> kolejna kontrowersja, kiedy wydawało się, że... A nie, jeszcze muszę powiedzieć o tym poczuciu humoru Kowaliowa. Właśnie nie wiem, kto to wymyślił, ale chyba Egis Klimas raczej to mu powiedział, bo Andre Ward miał zawsze przydomek Son of God, czyli Syn Boga. No i jestem w tej chwili z perspektywy czasu, myśląc, wydaje mi się, że na pewno to Egis Klimas wymyślił, tylko nazwał Andre Warda Syn Sędziów. Że po prostu sędziowie mu to po prostu dali. Jedna z weselszych rzeczy, jaką można było powiedzieć. Natomiast używał to Kowaliow. Pamiętam, kiedy raz powiedział son of judges. To wszyscy tam padali ze śmiechu. Natomiast rewanż. Rewanż również kontrowersja, bo nie tak dawno robiłem vloga o tej walce, która wygląda na to, że będzie, a mianowicie Usyk kontra Dubois 2. Gdzie oczywiście pierwsza walka Usyka z Dubois, no to kontrowersja numer jeden i jedyna kontrowersja tej walki to było cios poniżej pasa czy nie. Więc słuchajcie, powiem wam tak, można to spokojnie zobaczyć. Ten cios, który zadał Dubois i został uznany za cios poniżej pasa, to jest nic. To jest absolutnie nic w porównaniu do tego, jaki cios poszedł Andre Warda w ósmej rundzie na Kowaliowa. Nic. Tam nie, 5 centymetrów niżej Natomiast nie został uznany jako cios poniżej pasa. Nie został uznany jako cios poniżej pasa. Walka była bardzo wyrównana, o tym ludzie też zapominają. To było do momentu nokautu było 2-1 dla Warda. Nieznacznie dla Warda dawało dwóch sędziów i jeden sędzia dawał chyba dwoma punktami dla Kowaliowa tą walkę. Natomiast widać było wyraźnie, że Kowaliow w odróżnieniu od tej pierwszej walki, kiedy był przygotowany fizycznie fenomenalnie, w tej drugiej już tak przygotowany fizycznie nie był. On tracił siły. Moim zdaniem Andre Ward by tą walkę wygrał tak czy inaczej. Natomiast kiedy poszedł ten strzał na dół, zgiął się w pół, a Kowaliow, sędzia nic nie zrobił. Oczywiście to dla takiego pięściarza jak Ward, no to jest zaproszenie do tego, żeby cię skończyć. Nie padł na deski Sergiej Kowaliow, natomiast liczba ciosów, które przyjmował bez oddawania, no bo zastanawiał się, co się dzieje, nie zaliczają tego jako cios poniżej pasa. To już było po herbacie. Sędzia Tony Weeks tą walkę przerwał i miał rację, że ją przerwał. Czy miał rację, że to było uderzenie poniżej pasa? Nie wiem. Czasy, jak widzicie, się bardzo, bardzo zmieniają, jeśli chodzi o podejście do tego, co jest uderzeniem poniżej pasa, co nie. Na tej walce nie byłem, oglądałem ją w telewizji, oglądałem ją również wczoraj wieczorem przed nagraniem dzisiejszego vloga, zastanawiając się, czy to było poniżej pasa, czy nie. I nie wiem, według podejścia, jakie mamy obecnie, czyli na podstawie tego, co się stało w walce Dubois kontra Usyk, to było poniżej pasa. Na podstawie tego, co było w roku 2017 i co się, chciałem powiedzieć, odgwizdywało piłkarskim językiem, natomiast co się zaliczało jako cios poniżej pasa, to nie był cios poniżej pasa. Po prostu już zmęczenie materiału. Andre Ward, jeden z najbardziej myślących pięściarzy, jakich kiedykolwiek widziałem na ringu. To nie jest tylko moja opinia, zdawał sobie sprawę, że bicie na górę nie jest pomysłem na to, żeby wygrać z Kowaliowem. Trzeba po prostu obijać mu maksymalnie schaby i robił to od początku, od pierwszej rundy zmęczenie Kowaliowa. Myślę, że tak czy inaczej tą walkę wygrałby Andre Ward. Następna walka, o której trzeba powiedzieć dla tych wszystkich, którzy nie oglądali, a też powstało wokół niej wiele mitów. Jakoś tak się składa, że jak mówimy Kowaliow, to jest wiele mitów. Myślę oczywiście o pojedynku z Canelo Alvarezem. Pojedynek z Canelo Alvarezem pamiętany jest jako coś, co zakończyło się spektakularnym, obrazki z tyłu lecą, spektakularnym nokautem w wykonaniu Canelo Alvareza, jaki to Canelo był w tej walce rewelacyjny. Tam były ciężkie, ciężkie pieniądze na ówczesne czasy, 35 milionów dolarów dla Canelo Alvareza, 12 dla, i to też kłócił się, bo był taki moment, kiedy propozycja od Canelo chyba zaczęła się od 7 milionów, na co on powiedział, że nie wychodzi. On, czyli Kowaliow, powiedział, nie wychodzę, nie wychodzę.
To jest waga półciężka, to jest moja kategoria wagowa, ja jestem w niej mistrzem świata, ty chcesz tym mistrzem świata być, ty musisz mi zapłacić więcej. Skończyło się na 12 milionach. Natomiast 2019 rok to już była końcówka kariery. To było zaledwie 6 lat temu, ale to już była końcówka kariery dziś 42-letniego Sergieja Kowaliowa. Natomiast dlaczego ta walka jest mitem? Bo oczywiście każdy z nas, maniaków boksu, którzy pamiętają tą walkę, pamięta ten lewy sierpowy i prawy, który sierpowy praktycznie załatwił sprawę, ten z lewej, ten prawy to już dobił. Pociągnięty ósma runda, wydaje się, że to już jest, znaczy, przepraszam, 11 runda. Wydaje się, że to już jest końcówka walki. Co tutaj jeszcze może się zdarzyć? Natomiast Canelo Alvarezem zawsze się może zdarzyć. Natomiast dlaczego to jest mit? Dlatego, że mit, a nie tak dawno temu na ten temat rozmawiałem. To było w kontekście Kowaliowa. Ktoś mi rzucił argument, że o, no przecież widziałeś, co zrobił z tym killerem Kowalowym, przekładał go z ręki do ręki. No z ręki do ręki tego nie przekładał, bo raptem było równo u sędziów do 11 rundy. Ja szczerze mówiąc, to ja gdzieś tak koło 9 czy 10 tam myślałem, że Kowaliow tą walkę wygra. I biorąc pod uwagę, kim jest Canelo Alvarez dzisiaj, 6 lat po tej walce, jakim był 6 lat temu, to dla mnie to była jedna z najlepszych walk i najtrudniejszych, jakie miał Canelo w swojej karierze. Oczywiście efektowny knockout w 11 rundzie, natomiast punktacja sędziowska równo. Absolutnie równo. To wszystko w ciągu tych 11 i 12 rundy, czyli tych championship rounds, rozstrzygało się właśnie wtedy, do 10 rundy równo. Sędziowie, biorąc pod uwagę, to też musicie wziąć, nie wiem, jako całość spojrzeć na to, to jest Canelo Alvarez. Panowie walczą w Las Vegas. No to ja wam nie mówię, po której stronie siedzą sędziowie, jak taka walka się toczy. I jeżeli ci sędziowie widzą minimalnie albo równo w rundzie numer 10, do rundy numer 10. To wiecie, jak to była bardzo wyrównana walka. W ogóle było spore zaskoczenie, nawet były takie głosy, pamiętam to, że być może tą walkę Kowaliow odpuścił, co było kompletną bzdurą, ale takie głosy też czytałem, bo było zastanawiające było, dlaczego nie atakuje od początku, dlaczego nie jest bardziej agresywny, dlaczego nie próbuje, no jednak jest w tej wyższej kategorii wagowej, to było w kategorii półciężkiej. Dlaczego nie robi więcej, żeby poddusić tego Canelo Alvareza.
Dlatego, że bardzo blisko było, żeby tą walkę wygrał, a jak walczył w 2014 roku, to widzieliście przed chwilą. Oczywiście 5 lat różnicy, natomiast przygotowanie kondycyjne nigdy nie było jakimś specjalnym problemem dla Kowaliowa. Z pięściarzami takimi, którzy robią bardzo dużo, jak Andre Ward czy Canelo, to na końcu wyszło z takimi koniami, no bo jeden i drugi, i Ward, i Canelo, wierzcie mi, to jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne, no to są maksymalni killerzy. Tutaj liczyć na to, że gościu opadnie sił, to nie mogli. I chyba na to zaczął liczyć Kowaliow, kiedy naszła ta 11 runda, natomiast te dwa ciosy były dwa tak perfekcyjne, że mało nie wypadł z ringu, co zresztą widać na załączanym obrazku. To już był praktycznie koniec tej poważnej kariery Siergieja Kowaliowa. Później był pomysł na to, żeby okej, przejdę do historii, zostanę mistrzem świata wagi cruiser. Co ogólnie było śmieszne, chociażby w kontekście tej wypowiedzi, o której mówiłem, Andrzeja Fonfary, który był mały na light heavyweight, czy może nieimponujący na light heavyweight, a co dopiero na cruiserweight. No, wygrał z Tervelem Pulewem, natomiast na tym się te wszystkie marzenia skończyły. Zdał sobie z tego sprawę, że w tym cruiserze, ja nawet nie mówię o obecnym cruiserze, bo w 2025 roku, no to przed czasem robi go Cieślak i Masternak bez żadnych problemów, a Opetaja to nawet nie wiem, tu nie wiem, karetkę szpitalną trzeba by było postawić pod ringiem. W tamtych czasach jeszcze się wydawało się, że tą karierę można jakoś ewentualnie wskrzesić, zarobić parę tych ekstra dolarów, natomiast po pierwsze zarobić w wadze cruiser w tamtych czasach to było niemożliwe, bo to jeszcze nie były czasy, kiedy waga cruiser miała takiego killera, jakim jest Opetaja dzisiaj i kiedy tak dobrze się to oglądało i miał za sobą takich ludzi jak Turki Al-Sheikh czy Matchroom Boxing i Eddie Hearn. Nikogo za sobą nie miał. Miał za sobą Egisa Klimasa i kilka dni temu informacja, która była już przemycana, no wydaje mi się, że z miesiąc temu pierwszy raz usłyszałem, pożegnalna walka z Arturem Mannem, którego zresztą doskonale zna Nikodem Mierzewski, no bo przegrał z Arturem Mannem. Walka w rodzinnym dla Siergieja Czelabińsku, pożegnalna. Niektórzy z was napisali mi, kiedy wrzuciłem tą informację, że ja nie wierzę w to, że to jest pożegnalna walka, że jak wygra, to jeszcze będzie próbował dorobić parę dolarsów, jak to jedna pani mówiła. Natomiast to jest możliwe. Oczywiście, że to jest możliwe. Natomiast rzeczywistość, 42 lata, 2 kwietnia skończył 42 lata.
Patrząc na to, kto jest w wadze cruiser, kto mu zapłaci. Kto mu zapłaci? Kończy karierę nie w Las Vegas, tylko w rodzinnym Czelabińsku. Jak ja widzę tą walkę sportową z Arturem Mannem, nie wiem, czy to jest prawdziwa walka sportowa, czy to po prostu nie jest taki pożegnalny występ, bo to mogą być dokładnie albo jedno, albo drugie. Słuchajcie, dzisiaj nieco inaczej, natomiast wydaje mi się, że kariera, która przykuwała nas do telewizorów przez no przynajmniej 10 lat. Mi się wydaje, że nieco więcej niż 10 lat. W moim przypadku pewnie nieco więcej dla tych, którzy już zaczęli oglądać Sergieja, kiedy był mistrzem świata, kiedy wszystkich nokautował, być może nieco krócej, natomiast warta wspomnienia, bo na pewno niecodzienna postać, jeśli chodzi o boks światowy. Zawsze lubiłem go oglądać, zawsze wiele się działo, zawsze chciał do końca znokautować. Tacy pięściarze, przynajmniej dla mnie, są warci zapamiętania. Słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie. Dzisiaj tylko o Krusherze. Trzymaneczko i na razie.